Cześć, tutaj Carol Films i to jest trzeci lub tam czwarty, nie liczę tych odcinków z Bedwarsów, jak nie grać Bedwars. Ze mną jest dzisiaj osoba ze starego kanału o imieniu Olek. Wbijaj.
Morgan. Dzień dobry, tęskniłem troszkę za kanałem. Krzapik totalnie.
Nikt cię nie pamięta.
Nieprawda, każdy mnie pamięta. To ja wymyśliłem tą serię, Karol mnie nie wspomina, Karol mnie zostawił tak naprawdę. Ja wymyśliłem tą serię, to ja montowałem całą tą serię.
Tata.
Tak naprawdę ja wymyśliłem cały zamysł tej serii.
<laughs> No, ej, ale nie, w takim sensie nikt cię nie pamięta, bo w sumie ile razy wystąpiłeś na odcinku?
To ja jestem tak naprawdę właścicielem tego kanału.
3.
Całą serię.
Czyli 3 odcinki.
Dobra, bez zbędnego gadania tego debila idziemy do gierki.
Nie zapomnijcie zostawić suba lajka.
Dodajmy się do party.
A właśnie, dobra, dodajmy się do... Nie zapomnijcie zostawić suba lajka w górę. Widzimy się w gierce. Dobra widzowie, jesteśmy w kolejnej gierce, jak widzicie.
Ja pierdzielę.
Dobra, musimy...
Jaki syf.
Jest tak na początku odcinka.
Muszę sobie przypomnieć.
O kurde, ej, jak ja dam... Jezus, bo ja zawsze nie gram w ogóle na tym serwerze.
No ja też dawno nie grałem swoją drogą. Ja bym poszedł do...
Ale ja tą mapę lubię bardzo, łatwa jest.
Dawno jej nie grałem, szczerze mówiąc.
No kiedy ostatnio? Z rok temu?
No, o, ale to byłby ten dead taki.
Ostatnio graliśmy tą mapkę z jakiś rok temu.
No, dawno to było. Dobra, na razie nigdy nie idzie.
No bardzo dawno. O kurde, żebym postawił tego bloka.
Dobra. Nie, kupiłem sobie drugi kamienny miecz. Ej, dobra, kupiłem też tobie oczywiście, to nie był wcale przypadek. Ej, no chodź tu, ty, Karol.
Ej, zielony! Zielony nas atakuje!
Wiem, dwóch zielonych. Dobra, jeden leży. Drugi ma dwa HP, chłopie. 2 HP ma. 2 HP. Ty musisz go zabić.
Raz go uderzyłem.
Dobra, easy. No bo on miał 2 HP.
A few moments later.
Szczerze mówiąc, to trzeba ich trochę chyba zabić.
Co jest? A to dziady! Dobra. Buduję mur obronny.
Dobra, ty zrobiłeś ten mur i on go przebija jak coś.
Nie żyje?
Dobra, dobra, lecimy na drugiego. Dobra, leży, leży, leży. Spokojnie.
Leż.
Na nich. Bo mnie zaczynają powoli denerwować.
Mam dwa te firebole.
Dobra, dobra, no ja mam wełny dużo.
Też mam dużo.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co?
Aha! Różowi!
O kurde. Z dwóch stron na nas lecą.
No ja sobie z dwoma nie poradzę jak coś. No ja zdech.
O kurde, a zielony jest za mną. Siekiera matka twoja.
Oni nas od pleców zaczęli robić.
O kurde. <laughs> O kurde.
No.
What? Ej, co ja mam zrobić w tej sytuacji? Powiedz mi.
Nie wiem, byleby nie zdechnąć.
O! Jakim cudem ja przeżyłem?
Nie wiem.
Ale nie miałem jak przeżyć. 4 na 1. Dobra widzowie, widzimy się w kolejnej gierce. Dobra widzowie, jesteśmy w kolejnej gierce, jesteśmy w kolorze teamu, który nas zniszczył.
Trochę smutne, szczerze mówiąc.
Niestety, ej, ale masz, ale akurat ten kolor teamu się wybrał.
Trochę zbieg okoliczności. O, chłopie, to budujemy mur na tym, jak coś, że Boże, mur, drogę. Ej, stary, rzucić mi.
To ja może się podbuduję, bo mam stack.
Ej, weź, bo nie mogę. No. No ty debilu. Karol.
Co?
Nie mogę do bazy doskoczyć.
<laughs>
Szary, no chodź tu! No ty debilu! No, co za debil! Boże, dajcie mi siłę! No nie, no chodź!
Boże święty.
No buduj! No buduj! Co za debil! Ja pierdzielę! Nie mam siły.
Nie!
I don't have siła. Ja pierdzielę, lecimy do następnej gierki.
Widzimy się na następnej gierce. Dobra widzowie, jesteśmy w kolejnej gierce.
Ale dam radę.
Czerwoni to szybcy, szybko zginiemy.
Zostań w bazie, o to cię tylko proszę.
Nie.
Podbuduj nam ładnie ten.
Nie wykorzystasz mnie. Ty, bo co?
Nawet.
Czemu do niebieskich się budujesz?
No bo o, miałeś obudowywać łóżko, a ja miałem iść atakować kogoś, nie wiem. Coś, teges, szmeges.
Dobra, to ja buduję się na diamenty, a ty broń bazy.
A, no. Bo niebieski. Oni mają ten.
No dlatego.
Dobra, leży jeden z KBD. No ja, oni mają endstone, stary. I ja mam ich za... Ej, lecą chyba do nas. Oni mają endstone. Co za debile. To się obudowuje endstone'em.
No ja, ale najpierw wełnę daję.
No to weź może...
Chyba. Albo beton.
Ej, bo oni do nas idą, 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 idą. No ty debilu! Czemu ty nie walczysz z nimi?
Jeden nie żyje.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Dobra, drugi se spadł.
Kurde. Żyjesz?
Dobra, chill.
Żyjesz.
Chill, chill.
Trzeba ich zniszczyć. Ty, ale pamiętaj, że my nie mamy łóżka.
Halo, żyjesz? Nie słyszę cię. Dobra widzowie, jesteśmy w kolejnej gierce. Jesteśmy żółci. Halo, żyj tam. Olek nie żyje. Widzowie, musimy sobie sami poradzić. Sami musimy przeżyć.
Jestem.
O, jesteś, co się z tobą stało?
Byłem siku.
Co? To nie mogłeś przed nagrywkami.
Byłem siku. No, ale byłem siku, no.
Buduję się.
No widzę.
Łoty.
Morscy.
Morscy czy morscy? Bierzemy. Okej, widzowie, jesteśmy opancerzeni.
Damn! Put your glasses back on.
No to się opancerzyłem.
What the fuck?
Nie! Ja... No Jezus! O mój Boże. Widzowie, widzimy się w następnej gierce. Dobra widzowie, i w ten sposób jesteśmy w kolejnej gierce jako zieloni.
Zielony.
<laughs> Krzesło mi się podniosło i trzasło. Nie wiem, czy słyszałeś.
Nie, nie słyszałem.
Dobra. To się buduje na środek, a tam obudowywuj łóżko.
Dobra, dobra, może tak być.
I co ja zrobiłem?
Nie mam zielonego pojęcia.
O nie, żółty. Żółty, miałeś obudować łóżko.
A, się zagapiłem. Surowce na jakieś ten.
Dobra. TNT postawił ktoś.
3 weeks later.
Żółty, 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 żółty.
Co? Dobra, dobra, już biegnę. Dobra, uciekł. Kurde.
Kurde, nie trafiłem go. Chodź, idziemy najechać ich bazę.
No, sekunda, bo tylko kupię.
Mam TNT i kill off.
Dobra, dobra, lecę do ciebie. Ale ty to gówno nie trafisz.
No leć szybko, szybko, szybko.
Lecę do ciebie już. Spokojnie. Dobra, oni są naprzeciwko nas. Dobra, dobra, dobra.
Żyję.
Ej, czemu? Aha, bo ty. Ja miałem takie, ej, czemu on nie dostał?
Dobra, diamenty, diamenty chodź.
Dobra.
Jest.
Szybko, chodź! Chodź szybko!
Co?
No chodź, idziemy ich najechać, bo mam rzeczy. Mam 3 TNT i 3 firebole.
No dobra, już, już lecę, poczekaj sekundę. Już lecę, już lecę, już lecę. Biegnę. Dostałem firebola.
Też dostałem. Nie!
No i wywaliłem.
Straciłem wszystko.
A co, zabił cię?
No, nie wiem, fireballem dostałem. Nie wiem od kogo.
No to ja wiem od kogo, od tamtego.
Chodź szybko.
Strzela do nas cały czas.
Kurde.
Ej, gdzie ten fireball wybuchł?
No, ziomek rzucił.
Ale gdzie ten fireball wybuchł?
Obok. Centralnie obok.
Dobra, stary, ja bym obiegówę zrobił.
Gay! Surprise, motherfucker.
O kurde, on tutaj jest.
Gdzie? Nie wiem, nie wiem, o, 6 diamentów.
Kamikadze.
Ej, za tobą jest.
O kurde. Ty może wracaj, bo stracisz te diamenty.
Dobra, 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 zabiłem go.
Dobra, szybko chodź, no kupić coś.
Dobra. Ej, są u nas. Niebiescy.
Co jest? Dlaczego alarm nie zadziałał?
Bo tam ci chyba rzuci go już wykorzystali.
Ale nie pokazał się wtedy. Dobra, chodź, idziemy najechać żółtych.
Uważaj, nie spadnij.
Nie! On mnie walnął, bo TNT nie wybuchło.
No, chyba, że tak.
Ktoś mnie walnął z żółtych. Dobra widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobała stara osoba z mojego starego kanału. Do zobaczenia następnym razem. Nie zapomnijcie zostawić suba, łapki w górę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć i czołem.